Cześć, witamy Was w drugim odcinku Ucieczki z Podniebnej Wyspy.
Cześć, jestem krewetka.
A ja jestem Pako, miło mi i zapraszamy do rozgrywki.
Druga część.
Ostatnio skończyliśmy w domku po jakiejś podróży po różnych miejscach. Dobra, wyjdźmy stąd, pójdźmy dalej, zobaczmy, co tam będzie ciekawego. Może jakąś sobie czapkę założę na ten czas.
Ja założyłam.
Dobra. Jakaś tutaj prosiaczek sobie lata. Pam, pam, pam. Gdzie byliśmy?
Chodzi ci o ciebie, prosiaczku.
Tak, tak, prosiaczek, tak, jest i, o, jest i lamus.
<laughs>
Cześć, lamuch.
O, hej, lamus.
Dobra.
Teraz będzie z ciebie strzelał ten lamus.
Dobra, nie chcemy go, uciekamy. Patrz, niebieskie drzewo.
Dobra.
Fajnie, fajnie, tylko no zobacz.
Niebieskie? O, fajne. Szkoda, że nie różowe.
Może gdzieś jest, nie mogę wyskoczyć stąd, tyle tych bloków nastawiono. Już, już ganiają.
No. Serio?
Tak, tylko nie wiem, gdzie biegnie pająk.
Ja nie mogę.
Pająk to sobie nie darował. Dobra, mamy pająka. Zastanawiam się, czy te bloki takie okrągłe nie prowadzą do jakiegoś celu ostatecznie, bo to tak tego jest dużo.
No nie wiem, może...
Przydałaby się lornetka, bo nie wiem, co jest tam, tam o, w tamtym miejscu, gdzie pokazuje teraz mój kursor. E, takie dziwne troszeczkę. Może byśmy, no tam, o tam, zobacz, tam.
Gdzie?
Jakiś jakby domek tam jest, no.
Tam?
Za tym kółkiem, zobacz, no, jakie coś dziwnego jest.
Ej, faktycznie.
Jakby tam się dostać do tej wyspy?
No nie wiem, może faktycznie gdzieś jest elytra i trzeba tą elytrą tam polecieć, ale nie wiem, gdzie ty jesteś.
No tak mi się wydaje, że to będzie do, do, do pokonania cała ta droga.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Kawałeczek obok ciebie, no.
Ja cię już zgubiłam.
Kreweta, kreweta, ty, ty znowu latasz nie wiadomo w górę.
<laughs> Ja cię już zgubiłam. Gdzie ty jesteś?
Hej, tu jestem.
Ej! Ja ciebie zrzuciłam?
Chodź. Pa, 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 pa. Siema.
Elo.
Dobra.
Ale chcę cię teraz zrzucić.
Oj, tak jak zwykle, nie możesz sobie odpuścić, ty to jesteś naprawdę potwór, potwór z Loch Ness.
<laughs> Nie, nie mogę. Muszę ciebie zrzucić. Muszę ciebie zrzucić.
Dobrze, już, dawaj, bo nie wytrzymasz. Pyk, dobra. Ty, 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 ty. A jakby to zobaczyć?
Ale ja muszę gdzieś. O, pandziula!
No to jest. Zostaw pandziulę.
Ty zostaw.
A jakbyśmy poszli tamtędy, zobacz, tam na górę, potem tam na dół, może tam dalej byłoby zejście, co?
Pandziulowa. No dobra.
No to próbujemy teraz, porzucamy nasze budowle. Yy, niestety, ale no to weźmy te łóżka od razu ze sobą.
Ale i tak będziemy musieli wrócić po łóżka, bo co jeśli będziemy mieć? No.
Jakieś sobie zabierzmy. Tu, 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 tu. Ale wiesz co zrobimy? Musimy tutaj, tutaj zostawić, zostawić dwa łóżka.
Może nie stąd.
Ile tu było łóżek?
Dwa.
Dwa tylko. To weźmy jakieś...
To ja pójdę po łóżka.
Dobra, weź dwa łóżka.
Łóżka. Łóżka.
Nie, może łóżka to zostaw, weź łóżka.
Nie, wezmę łóżka. Uuu, ja nie chciałabym tu spaść.
Spadnij, idę cię popchnę.
Ty spadnij.
Hehehe. Nie.
Tu.
Dobra. Bierz te łóżko.
Biorę.
Bo głupoty ci w głowie.
Mam twoje uch- ohydne łóżko zielone.
Dobrze. To chodź, paszkudo.
Nie jestem szkoda. A nie, gdzie jesteś? <laughs>
Mam ci pokazać mieczem?
A tobie? A tam jesteś.
Chodź. Chodź ty.
No co, co?
Chodź, chodź. Chodź, nie fikaj.
No gdzie ty? No uciekaj mi.
Ejku, jejku, jejku. Z kim mi przyszło grać? Z jakąś krewecią.
I tak byłbyś na mnie skazany.
Tam jest do góry. Można przejść tędy albo zbudować nowe wejście. A jak na ten dom wejść? Dawaj na ten dom idziemy. Ty, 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 ty.
Ja najpierw próbuję się dostać do ciebie.
A po co ty idziesz do mnie?
Bo tak.
<laughs> Dawaj.
Bo lubię się męczyć. A tu jesteś.
Dawaj, idziemy. Może jakoś tu wejdziemy. Może tędy. Tu jakby taki, zobacz, widziałeś? Tu na górę, jakby wszedł.
Um,
Nic by to nam nie dało.
no nie.
Chyba że przeskoczymy to tu. O, owca idzie z nami. I tu, na dom skocz.
Które?
Tak, tak. O, ma nie prawie jak parkour.
Bo to jest parkour.
Podniebny parkour.
Stworzony dla ciebie, żebyś się nauczył skakać.
Nie cierpię parkurów.
Uwielbiasz je.
Wiem, co mówię. Nie cierpię ich.
Uwielbiasz je. Przynajmniej ja.
No to mów za się.
Ale ty też.
O Jezu. Uff. Męczy duszo.
Mm.
Męczy z duszą.
Mm.
Co tam na dole powinniśmy być, ty? A nie tu. Żeby zacząć odpowiednio. Z tego okna, widzisz?
Mhm. No to dawaj.
Kombinujemy. Kombinujemy. Ui. I faktycznie, przecież tam było te okno, które nas prowadziło do, z góry.
Które?
No tu.
Serio?
Zobacz.
Ej, faktycznie!
Widziałeś?
Na tym balkonie.
No.
Co mówiłam, że ten balkon jest niebezpieczny.
Dobra, idziesz pierwsza?
Tak.
No to leć.
Papa.
Spadnij na dół.
Ty spadnij.
Łe, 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 łe. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Poszukiwacze zaginionej arki.
Mhm.
Mam nadzieję, że te liście nam po drodze nie znikną.
Mm, nie powinna zniknąć, skoro z, z nich jest zrobiona droga.
No dobra. Wierzę ci na słowo.
Bo to, bo to byłoby nielogiczne.
Dobra, jesteśmy w połowie drogi, a nawet bliżej już. Uratowałem ci życie, postawiłem ci kamień pod nogami. Słońce się chowa.
Serio?
Serio, serio.
Oh my god.
Mam nadzieję, że tu będzie jakieś schronionko. Będzie czy nie będzie? Bo to jest pytanie.
Jak, jak nie, no to po prostu się wkopiemy gdzieś.
Nie będziemy czekali dwóch godzin na to, żeby słońce nastało. Masz łóżko, to szybko cykniemy i cześć i czołem.
Ej, czekaj, bo ja...
Oddaj mi łóżko.
Na to wziąłem.
Daj mi łóżko, dziewczyno. Cię najpierw zjem ty.
Na pewno nie twoja. Robi się ciemno.
Zaraz będzie ciemno. Zaplanujmy w takim razie dalszą podróż, zanim będzie ciemno. Gdzie będziemy szli? Sprawdzamy tutaj coś, co się dzieje, czy...
Nie wiem. Już.
Słyszę szlam.
Ja też. Może nie moje. Ale to jest trochę niebezpieczne, jak nie mamy swoich te.
A nie, tutaj kapie miód.
A, no dobra.
Miód kapie sobie, dobra. A tam drugi miód jest, dlatego taki odgłos, jakby tu szlam tutaj chodził.
Okej. Okay.
Dobra, chodźmy dalej, zobaczymy co dalej. Ty, ty, ty.
Miodzio.
Miodzie, miodzie. Busy. Mhm. No i co? Którędy?
Nie wiem. Po drzewach skacz.
Ty, ty, poczekaj, no bo to jakieś powinno być coś zejście, no. Zejście. Kwiatowa wyspa.
No, słuchaj. O, to moje miejsce.
Pełna. O, tak, na co? Na pogrzeb. Hej.
Oczywiście, że tak. Ty sobie myślisz pewnie.
Uła, ale jaskinie. Niezły świat.
Ja podejrzewam, że tutaj się zakończy nasza podróż.
Zaczynam się zastanawiać. Tak myślisz?
No, no bo w końcu jest, to jest największa wyspa, a w sumie nawet świat, jaki tutaj jest. Więc można powiedzieć, że tutaj się kończy nasza wyspa. Znaczy, Boże, jaka wyspa?
Cel naszej podróży.
Cel naszej podróży, no. Ale w sumie możemy się trochę rozejrzeć, no bo to tak szybko. Ej, tam jest jeszcze jakiś domek.
No właśnie widzę, takie coś dziwnego zrobione i może byśmy się tam wybrali do niego.
Właśnie. No dobra.
No to już. Tylko też budować w dół nie można.
Można.
No pod nogami sobie nie postawisz.
Jak spadniesz, to możesz.
No, powodzenia.
<laughs> To proszę.
Powodzenia. Hmm. Może to wielkie drzewo byśmy zwiedzili.
No dobra.
Ciekawe, co tam jest. Tak, tutaj stąd już nigdzie nie pójdziemy. Nie, pójdziemy, zobacz. Można, można zejść na dół.
Ej, no.
Można zejść na dół. Budujesz, czy ja mam budować?
Ja skaczę.
To skacz. Ciekawe, czy drogą w drodze powrotnej też będziesz tak skakać dobrze.
Te krzaki usunę.
Hej.
Siema.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
No tam.
No tam. Tam jesteś, no tam.
Hipcio?
Hipcio, no tam. Te, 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 te. Nie chciałoby mi się zaczynać od początku tej gry, dlatego sobie postawię. A jak już będę musiał zacząć, to będzie coś katastrofalnego.
No to tutaj na ciebie zaczekam.
A po co?
Bo to jest za daleki skok.
To sobie postaw coś.
No dobra.
Ej, daję, jaki kombinator. Będzie czekać.
Hej. <laughs> No bo po co mam zrobić?
Jaśnie panie, postaw mi blok.
No pewnie, że tak.
Bo jestem zbyt leniwa, żeby ręką ruszyć.
Powiedział.
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Ja już na końcu.
Jajuś?
Siema!
Siema, Jajuś. Gdzie ci się to doprowadziło? Ciś, ciśnij guzik, ciśnij guzik, ciśnij guzik.
Tutaj.
Uuu, guzik. I co dalej? Słyszę potwory. Ale wielkie drzewo.
No.
Co za akacja?
Ej, gdzie tam to wielkie, piękne drzewo?
Yy, tam gdzieś było.
Tam?
No tam jest, za tym drzewem widać.
Dobra, to ja idę.
Idziesz do drzewa?
No. A co mam innego robić?
Nie idź do drzewa.
Ja idę. Też to tutaj zostań. Ale nie ma tu drogi.
Hihihi. No to pa.
Nie!
Idź, idź.
Nie, nie. Sam idź.
Idź, wróbelku, masz skrzydła, możesz lecieć.
Ty idź.
Hihihi.
Ty też czapkę, nic ci się nie stanie.
Tu, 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 tu. Ups. Ups.
Ups.
Ups, upsi, upsi.
Ups.
Ty, ty, ty. Ja już powiem ci szczerze, nawet nie wiem, gdzie jestem.
Ja też.
Zgubiłem się totalnie.
O, wyspa piaskowa.
A czekaj, chyba widziałem dom. Tak, tam jest dom.
Gdzie?
Daleko.
To nasz dom.
No mówię przecież. Ty, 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 ty. No i co teraz? Tak będziemy błądzili, błądzili po tym?
Tak.
Nie chcę, bo skończą mi się niedługo jakieś bloki. W ogóle nic już nie będę mógł chodzić nigdzie. Ale postawiłem, jak amator. Tuf, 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 tuf.
No i co dalej?
Nie wiem.
Myśleć, myśleć, myśleć. No wlazłem gdzieś tutaj, nie wiem, stoisz przy mnie i patrzysz na mnie, jak stoję w miejscu.
Papa.
Na razie. Mów, co mam robić. Bo ja...
No tutaj!
Gdzie? No i co dalej?
Się wspinamy i wypatrujemy drzewo, a co?
O, dobra, to ty się spinaj, wypatruj drzewo, ja pójdę gdzieś dalej.
Nie ma drzewa.
No widzisz. Nie ma drzewa.
Tam jest drzewo.
Subcio, tam jest drzewo.
Ej, gdzie ty nie chcesz się zgubić?
Idę, bo nie chcę się stać w miejscu i patrzeć na drzewo.
No nie.
No co?
No nie chcę, nie chcę się zgubić.
Nie będę czekał, uciekam od ciebie, potworze.
O hej!
No nie, znalazła mnie. Ja już myślałem, że jej ucieknę.
Gdzie ty jesteś?
Uciekam od ciebie.
A tam!
Uciekam, uciekam.
Nie, no weź.
Bawimy się w berka gryzanego.
Nie.
<laughs> To tędy było? No pewnie, że nie tędy.
Ale gdzie ty idziesz?
Nie wiem. No przecież przed ciebie. Trzeba gdzieś iść.
No mówiłam, do drzewa!
O, drzewo.
Musimy zwiedzić drzewo.
Drzewo. Drzewo. Pełno tu liści. Liści, liści. Ale odważyłem się skoczyć.
Wow.
No, widzieliście to? No.
A on nie cierpi skakać.
No i sami przyszło po tym skakaniu, jak ja nie mogę stąd wyjść teraz, no. Ty, tam jest podłączenie, zobacz. Tam, ty, zobacz. Tam, gdzie byliśmy na początku gry, jest połączenie na tą wyspę.
A tu jesteś.
Albo ta, albo tu. To albo wracamy do nas. Tu mamy jakąś ścieżkę na dół, zobacz.
Możemy...
Nie, nie spadaj, proszę cię. Nie chcę ginąć. Jestem za młody, za zielony.
Cześć!
Za zielony jestem.
Zielony to nie problem, nie cierpię zielonego.
Przeszliśmy pół planszy, <laughs> żeby wrócić do domu.
Dokładnie.
I co dalej?
Idziemy.
Ciach, ciach. Idziemy.
Ua, ua.
Ale skok. Swędzi mnie palec.
I się odważyłeś?
Z tego co pamiętam, to tutaj musimy sobie zrobić wejście.
Ej, a ja...
A, ty zostajesz. Bardzo mi przykro.
Nie. Jestem.
Nie udało mi się jej zgubić, no.
<laughs> Nie pozbędziesz się mnie.
Jak tam sobie z pogodą? Pogoda wskazuje na to, że niedługo będzie ciemno.
Dlatego wracam do domu.
Nie, e, e, e.
Tak.
Idę obadać, gdzie to jest.
Pa. Do domku. Mogę sobie ustawić checkpointa, żeby było bezpieczniej. Wracam do ciebie.
O nie, ona wraca.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Uciekłem.
No serio, gdzie ty jesteś?
O, krowek przyszedł. Przyszła krowa do woza.
A ja cię szukam.
A po co?
Bo nie chcę być sama.
Dać ci chusteczkę. Czy nawigację?
Klipcio?
A tu jest respawn świnek.
A ja znalazłam klipcia
Ja drugiego. Jestem gdzieś wyżej. Nie wiem gdzie idę, ale idę. Wezmę miecz, bo słyszę. Gdzie ty jesteś?
w domku naszym.
To no tak, no oczywiście. Co zrobił krewetek? Wydygał się i schował się do domu.
Oczywiście, że tak. Bo jest za dużo, jest za dużo potworów.
Dyk, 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 dyk. Weź tego zielonego potwora ziejącego ogniem.
Poza tym nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ten, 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 ten. Biegnę do przodu. Nie wiem po co. Wow, zobacz. Pewno. O, skrzynka. Zaraz coś mnie, coś mnie tu.
Wow, gdzie mam iść?
Nigdzie. Zaraz muszę łóżko postawić, bo przecież... Ole mnie tutaj. Weźcie mnie tego. Dlaczego on przykleł od razu? Ty, wlazłem na jakiś dywan czy coś. Chodzić nie mogę. Może szybko mi się uda postawić dom. Nie mogę spać, bo nie mogę spać. Są tu gdzieś potwory.
A ja mogę.
No, fajnie. A ja nie mogę.
<laughs> Masz problem.
Dobra, wezmę sobie tort urodzinowy.
Nie masz dzisiaj ostatnio.
Ale miałem niedawno, więc mogę sobie zjeść.
Nie.
A nie, będę miał niedługo dopiero. <laughs> Kurczę.
Za rok.
Może dwa. O, mogę spać, dobra. Weźmiemy sobie łóżeczko ze sobą.
Ja lecę do ciebie.
Bo tak z drugiej strony, jak to łóżko, tak teraz pomyślałem. W drodze powrotnej wezmę, zaznaczę sobie punkt odrodzenia.
Ani ci to nie daje, jeśli zniszczysz łóżko.
No właśnie, nie zniszczyłem go teraz. Wolę się tu odrodzić na początku planszy.
Dobra, którą ty drogą poszedłeś?
Ty na górę po prostu, nie wiem.
Bo cię nie widzę, nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Idę na górę. Ojeju, co na dół daleko jest.
No, chyba tędy, jak, jak jesteś na drzewie oczywiście. Bo ja jestem pod drzewem.
Nie jestem drzewem.
A gdzie ty jesteś?
Drzewo jest...
Dziewczyno krewetkowa, gdzie ty leziesz? Ty masz w ogóle orientację w terenie?
Nie, nie mam.
Widzę właśnie, że ty musisz iść tak, widzisz domki moje tamte? O, tam musisz iść tamtędy. Chodź za rączkę zaprowadzę, bo nie trafi. No normalnie nie trafi. Za rączkę, tak, już chodź, chodź, bo się za rączkę wezmę.
Nie nazywaj mnie tak.
Idzie ten bobas.
Cicho. Nie nazywaj mnie tak.
Chodź, kreweta. To się jakoś nie możesz wytaraskać stąd.
Nie mam.
Widzisz, patrz, halo, halo, krewetka, oderwij głowę od ziemi.
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu, bo, bo cię tu pozostawię i zostaniesz na tej wyspie sama już. Chodź, chodź, chodź tu do mnie, ty oczyszczaczu dna morza, chodź tutaj, ty.
O dobra, weźmy to samo drzewo. Jestem!
A ja, patrzcie, ludzie znalazła się. Po dwóch godzinach szukania tak zobaczyła zielonego stwora. Chodź, chodź, ty wstrętna krewetko, z osiemdziesięcioma odnóżami.
Jestem. Weź.
Chodź, chodź.
No weź. Cicho. Weź, bo się zapłaczę na śmierć.
Rydź, mała, rydź.
Aha, dzięki.
Chodź. Trafisz tym razem, czy nie będziesz znowu widzieć?
Nie. Nie, bo nie mogę tutaj wejść.
Uff, ja nie mogę wejść, nie mogę wejść, nie mogę, tam jest creeper! Ty nie uciekaj, go bij go.
No bo nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, wybuch się. Leje. Lej potwory. Lej potwory. Dobra, drugiego.
Au.
Biją, biją.
Tak. Tak obi.
Chodź. Biegniemy na górę.
A on za tobą.
Chodź ze mną.
Ej, ja nie mogę biec. A za mną bieg, biegnie zombiak.
Dobra, ja go wezmę, a ty w połączu, że zjedz. Chodź tu, mały zielony stworku.
Czym ty?
Tyn, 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 tyn. Nic w tych skrzynkach nie ma. Jesteśmy ponad chmurami.
Hmm.
Ty, a zobacz. Tam się jakby zaczynało to.
Tam?
No.
Nie.
Stamtąd zacząć i biec. I lecieć tędy. Dobra, tak mi się wydaje. Musimy zobaczyć, czy tam będą skrzydła elektry. O, dobra, chodź, zostaw go. Zobaczymy, co to jest. Nie biegnie za nami chyba. Pełno pieców. Dlaczego ty pieca?
Do y, tego, żeby szybciej przypalić mięso.
Dobra, chodź. Tu, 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 tu. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj nic ciekawego. O, widzę nasz domek. Patrz, tam jest nasz dom. Nasz domek. Patrzaj tam. Wiesz, jak trafić z powrotem?
Nie.
<laughs> A masz łóżko ze sobą?
<laughs> Tak.
To może postaw.
Postawiłam.
Dobra.
Obok twojego.
Oh no. O, skrzynka. Skrzynka.
Moje, moje, moje.
Żarełko. Weź sobie resztę. Tu, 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 tu. Słyszę różne potwory.
Ja też. Skrzynka.
Ale zobaczcie, widzieliście, ja się z nią podzieliłem pół na pół, a ona sama zabrała wszystko. To jest, to, to jest właśnie krała krewecia.
Aha.
Dobra, chodź, chodź, opatrz, co znalazłem.
Ale nie.
A jakie ładne łóżko.
Moje.
Za późno oklepana padalska.
Moje.
Wypadł z tego łóżka.
Moje.
To nie dostaniesz go.
Ej. O, dzięki. A!
Nie będziesz miała w takim razie odnowienia łóżka. Zginiesz, przepadniesz. Teraz jak zginiesz, zaczynasz od początku. Wiesz o tym?
Moje.
Chodź, brzydalu. Ale tu nastawiali tego wszystkiego.
Dobra. Yy, może szukajmy drugiego takiego pomieszczenia. Może gdzieś jest.
Pewnie nie, pewnie nie będzie. O, skrzynka.
Thank you.
Ale my tu wróciliśmy.
Jak to?
Tak, to idę na górę.
To ja też.
Uniwersalny miecz do wszystkiego. Można ciachać, rąbać drzewo, zombiaki też rąbać można.
Mhm.
Tu. O, ależ to drzewo jest gigantyczne.
Mm.
Biegniemy już cały dzień. Fajne te lampy zrobili.
Mm.
Takie pomysłowe. Ale to tylko na duże budowle faktycznie. Ale... A co tam?
Mówiłam ci, że takie coś jest.
Dobra, postaw drugie.
W końcu nie będziesz mi zabierał. Ale ja chcę z dala od ciebie.
Spoko. Ja też nie chcę przy tobie spać. Bo ty chrapiesz pewnie.
A to No, a ty jak yy, śmieciarka. Haha. Znaczy jak traktor.
Co, biegnę i biegnę i końca nie widać.
W ogóle.
Chyba dzisiejszy odcinek zakończymy. Ej!
Y, co?
Chciałem powiedzieć, że dzisiejszy odcinek zakończymy na, na drzewie, na które wejdziemy.
Drzewie.
Jest gigantycznie wielkie, a tak naprawdę się skończyło.
No.
Nie, nie bardzo rozumiem, dlaczego tak się mogło wydarzyć, ale trochę to dziwne.
Yy, tak.
Tam by się przydało dostać.
No na pewno dzisiaj to zrobimy.
Ja myślę, że nie. Wiecie co, powiem wam szczerze, jestem rozczarowany tym drzewem, bo pomysł był fajny. Nie wierzę, żeby coś na górze było. E, no jak sami widzicie, weszliśmy na samą górę, zajęło nam to całą dobę praktycznie.
Parkura robisz?
Jest to, no, ja jeszcze się nie chcę wierzyć, żeby to tak ten, jak się nazywa, weź mnie, krewetka, do widzenia stąd.
Nie. No.
No, wiecie co, wiecie co, normalnie ją wezmę i ją zaraz normalnie ją wezmę, ją pogryzę, pogryzę ją, tak,
Ciebie mam zwrócić. Nie, nie pogryziesz. Nie pogryziesz. Nie.
pogryzę ją i tyle, bo no nie wierzę, no nie chce mi się wierzyć, no tyle drogi, tyle wszystkiego, żeby nie zobaczyć, nie zdobyć nic.
Nie.
A la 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 la.
<laughs> Też idę na dół.
To, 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 to. Tyle wam powiem.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nic, no i dobrze.
O, tu.
Siema, odwróć się tam. No dobra, wygląda sprawa tak. Poszliśmy na górę tego wielkiego drzewa. I co zobaczyliśmy? Zobaczyliśmy? Nic.
Nic. Puste.
Wielkie nic. Wielkie, wielki minus dla projektanta. Dobra, pójdziemy teraz.
No.
Następnym razem, w następnym odcinku pójdziemy na tamtą wyspę. Myślę, że prosto z tego drzewa, no bo już nie będziemy kombinować, tylko zejdziemy niżej, nazbieramy jakichś surowców. Tam pójdziemy, zobaczymy, co jest, co to są za kółka, czy tam znajdziemy elytrę albo coś innego, no bo nie chce mi się wierzyć do końca, że nie jest to pomyślane tak, żeby coś z tym zrobić, tak? No, ozdoba, zobaczymy. Dobra, na dzień dzisiejszy kończymy. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nas, łapka w górę, dzwon-, dzwońcie dzwoneczek i do, do widzenia. Pa, pa.
Pa, pa.